Budowanie relacji z osobą uczącą się zazwyczaj zaczyna się od tego, że my planujemy albo po prostu zaczynamy opowiadać o sobie. Osoba, która uczy się od nas, dowiaduje się, kim jesteśmy, czym się zajmujemy, co nas interesuje, jaką kulturą się zajmujemy, jakiego rodzaju rozrywki nas bawią, cieszą i tak dalej. Natomiast jednym z ważniejszych problemów, który powstaje, to to, po co my tą relację tak naprawdę budujemy i jaka ona ma być, skoro... E, no właśnie, czy to chodzi o to, żeby ci nasi uczniowie przychodzili do nas na zajęcia, żeby spotkać się z nami? Czy chodzi o to, żeby spotkali się z wiedzą, z umiejętnością, żeby spotkali się sami ze sobą? Czy właśnie chodzi o to, żeby przekonać ich do tego, żeby spotykali się z nami, bo my jesteśmy interesujący, ciekawi, mądrzy, wykształceni i tak dalej, i tak dalej. Myślę sobie o tym w kontekście kilku rozmów o tym, jak dziś myśli się o relacji w edukacji. I dochodzę do wniosku, że pierwszą z tych rzeczy, które należy wziąć pod uwagę, to to, co my ujawniamy na swój temat. I nie chodzi tu wcale o to, żeby nie ujawniać, tylko żeby ujawniać takie rzeczy, które pozwolą naszej relacji na to, żeby została profesjonalna. To znaczy, żeby nie wymagała od uczących się tego, żeby na przykład y, zajmowali się nami, albo żeby myśleli o tym, co się u nas dzieje. I co kluczowe, żeby ta relacja mogła w profesjonalny sposób, wtedy kiedy się wyczerpie, wtedy kiedy spełni swoją funkcję, żeby mogła się zakończyć. Ten rodzaj profesjonalizmu w relacji zakłada właśnie, że relacja ma trwać tak długo, aż pełni funkcję. I każda profesjonalna relacja w którymś momencie spełnia swoją funkcję. Dlatego tak istotne jest, żeby nasi uczący się, osoby, z którymi e, jesteśmy w klasach, w salach wykładowych, w salach e, szkoleniowych, żeby ci ludzie mogli bez żadnych zobowiązań rozstać się z nami wtedy, kiedy nasza relacja spełni swoją funkcję. Druga kwestia dotyczy pewnego rodzaju gotowości na relacje. Często słyszę o tym, jak istotne jest, żeby angażować, żeby wychodzić, żeby zaczynać, żeby inicjować. Natomiast mam wrażenie, że wtedy, kiedy tak wiele energii wkładamy w to, żeby nasi uczący się spotkali się z nami, Przekraczamy pewnego rodzaju granice i powodujemy, że od relacji z nami nie ma odwrotu. Dzięki profesjonalnym e, umiejętnościom, narzędziom, metodom nasi uczący się tak naprawdę nie mają wyboru. Muszą być z nami w relacji. Podczas kiedy relacja jest zjawiskiem dwustronnym. To znaczy ja wychodzę do relacji z gotowością na spotkanie, na e, nawet pewnego rodzaju bliskość, na to, że powstanie między nami e, coś, co będzie zachęcać do nauki, ale będzie wyjątkowe. Coś takiego, co może być niepowtarzalne. Natomiast kluczowe jest to, żeby ta druga strona również wyszła do tej relacji. Bo jeżeli tak nie będzie, jeżeli druga osoba skorzysta ze swojego prawa do tego, żeby nie być zainteresowaną nami, żeby nie być zainteresowaną relacją z nami, to usilne angażowanie, zachęcanie jest działaniem przemocowym. Bo wykorzystujemy swoją siłę, swój warsztat do tego, żeby przekonać kogoś do czegoś, do czego wcale nie chce być przekonany. Zatem skuteczna i profesjonalna relacja z osobą uczącą się polega na pewnego rodzaju wyjściu i gotowości na spotkanie, ale nie na wymuszaniu tego spotkania. I w końcu, kiedy myślę sobie o, e, o tym, co jest chyba jednym z ważniejszych problemów w budowaniu relacji z uczącymi się, zwłaszcza z tymi trochę młodszymi, to to, że w sytuacji, kiedy powstanie konflikt, kiedy będziemy mieli sprzeczne interesy, sprzeczne informacje, sprzeczne dane, e, sprzeczne wartości, to naszym priorytetem nie będzie ustalenie, kto ma rację, tylko ustalenie, co my mamy zrobić, żeby w tej sytuacji ochronić naszą relację. To znaczy, żeby postąpić w taki sposób, żeby zadbać o potrzeby uczących się, ale też o swoje potrzeby. Zatem mm, ta gotowość do y, patrzenia na konflikt jak na okazję do tego, żeby się poznać i żeby poznać swoje potrzeby, żeby w otwarty i szczery sposób o nich mówić. I w końcu dobra relacja to granice. To znaczy taki sposób bycia z drugą osobą, żeby jasne było, kto jest kim dla kogo. To właściwie jest najważniejsze, co wynika ze słowa relacje. Bo relacja to jest jakieś ułożenie nas względem siebie. To znaczy, żeby mieć z kimś relację, trzeba dokładnie wiedzieć, kto jest kim dla kogo. W jaki sposób my to poznajemy, w jaki sposób my się tego uczymy, w jaki sposób my to utrzymujemy, mimo tego, że czasem granice są naruszane. W jaki sposób my wracamy do tego, co jest bezpieczną, ograniczoną przestrzenią do bycia razem. Myślę sobie, że yy, dla uczących się poczucie bezpieczeństwa płynie nie tyle z tego, że my wiemy, jaki serial na Netflixie ogląda pan z brodą, jakie, yy, jakie sztuki w teatrze ogląda, yy, jakie książki czyta, jakich podcastów słucha i tak dalej. Większe bezpieczeństwo wynika z tego, że my wiemy, czego on od nas oczekuje i kim on dla nas będzie. I że on będzie tą osobą nawet kiedy będzie trudno, nawet wtedy, kiedy powstanie konflikt, nawet wtedy, kiedy my będziemy próbowali przekroczyć tę granicę. To bezpieczne jest to, że my wiemy, kim on dla nas jest i w jaki sposób on to manifestuje, w jaki sposób o to dba. Zatem kiedy myślę sobie o takich spotkaniach, które uchodzą pod nazwą spotkań integracyjnych, właśnie koncentracji na budowaniu relacji, bardzo często słyszę o takich działaniach, które ma, zdają się mieć takie założenie, że nasi uczący się przychodzą na spotkanie z nami, a nie z wiedzą, nie z umiejętnością i nie sami ze sobą. Tylko przychodzą na spotkanie z kimś, kto ma zająć ich relacją ze sobą. Zatem mm, dla mnie problem budowania relacji nie jest w momencie, kiedy e, wchodzę do sali. Bo to jest ten moment, kiedy ja tą relację już przynoszę. Ja muszę wiedzieć, jaka ona jest. Ja muszę sam dla siebie określić, kim jestem dla moich uczących się, kim chcę dla nich być i jak ja to zrobię. Które z elementów mojego życia chcę im pokazać. I tutaj posługuję się takim kluczem, że pokazuję im, że robię rzeczy, których sam od nich wymagam. To znaczy, jeżeli chcę, żeby czytali, to opowiadam im o tym, jak czytam. Jak chcę, żeby słuchali, to opowiadam im o tym, jak słucham. Jak chcę, żeby działali, to opowiadam im o tym, w jaki sposób działam. Jak chcę pokazać im, jaka relacja może być, to opowiadam im o takich relacjach, które są tego przykładem. Zatem, żeby zbudować relację, nie tworzę historii o sobie, która jest y, nieprawdziwa, albo historii o sobie, która jest y, pedagogiczna, uczy czegoś. Tylko opowiadam o tym, że e, w tej relacji, w której my jesteśmy, faktycznie przychodzą spotkać się z wiedzą, umiejętnością, doświadczeniem, które ja przynoszę. W budowaniu relacji zależy mi na tym, żeby pokazać, że wobec wiedzy jesteśmy równi.
Ale mamy inne doświadczenia. To dlatego ja mówię, a oni słuchają. To dlatego ja proponuję zadania, a oni decydują się je wykonywać. Budowanie relacji nie jest procesem, na, na który poświęcam czas ekskluzywnie. To znaczy teraz tylko buduję relacje. Bo ja wiem, że oni nie przyszli tu po to, żeby mieć ze mną relację. Oni przyszli po to, żeby się czegoś nauczyć. A relacja, którą mamy, to jak jesteśmy względem siebie, ma im w tym pomagać. Ma być dla nich yy, wskazówką, jak można to robić i czy oni tak właśnie chcą to robić. Ma być dla nich okazją do tego, żeby zobaczyć kogoś, kto jest na ścieżce, na której oni są, kawałeczek dalej. I zdecydować, czy to jest ścieżka, którą chcą iść, czy to jest kierunek, który ich interesuje. I czy koniec końców chcą opanować tą wiedzę, tą umiejętność, doświadczyć tego, co im proponuję. Zatem w budowaniu relacji zależy mi na tym, żeby ona była profesjonalna, to znaczy, żeby mogła spełnić swoją funkcję i się skończyć. Żeby mm, mogła być oparciem, żeby mogła być taką wizją tego, jak będzie, jak będę się angażować w to, co proponuje pan z brodą. Zależy mi na tym, żeby być w gotowości do rozmowy, ale nie wymuszać tej rozmowy. Nie działać przemocowo, nie doprowadzać do tego, że ktoś, mimo tego, że nie chce, to musi być w relacji ze mną. I zależy mi na jasnym stawianiu granic, bo to buduje bezpieczeństwo, bo to buduje taką, taką przestrzeń, w której każdy z nas może być sobą, bo wie, kto jest kim dla kogo i w jaki sposób to robi. Zależy mi na tym, żeby w konflikcie nie udowadniać, że mam rację, tylko pokazywać przestrzeń, w której możemy zadbać o potrzeby i moich uczących się, i o moje. I w końcu zależy mi na tym, żeby nie być postacią nieznaną, żeby e, pokazywać drogę, którą ja przechodzę. Po to, żeby być ilustracją tego, że to jest droga, że wiedza, umiejętności, doświadczenia to nie jest coś takiego, co można posiąść raz na zawsze i już zawsze to mieć. Nie. Zależy mi na tym, żeby pokazać, że jest to droga. I kiedy myślę sobie o Innych sposobach budowania relacji, to martwi mnie przemoc. Martwi mnie e, nieprofesjonalność, która polega na tym, że relacja się nie kończy. Martwi mnie to, że ktoś próbuje mieć rację. I obawiam się sytuacji, w których ktoś nie może odmówić relacji. E, Mówię o tym w dość istotnym momencie końca semestru, kiedy te relacje właśnie będą się kończyły, kiedy będziemy sobie dziękować, kiedy będziemy sobie gratulować i kiedy będziemy się e, umawiać na kolejne spotkania. Mam nadzieję, że e, ci, którzy uczyli się ze mną, ode mnie w tym semestrze, e, będą czuli zobowiązanie przede wszystkim wobec siebie i swojej wiedzy, a nasza relacja będzie mogła się profesjonalnie skończyć. Do zobaczenia.